Dzień dobry, witajcie w kanale Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery i teraz idziemy na aplikację Flightradar dwadzieścia cztery. Yy, naciśniemy nie wróć do poglądu na żywo. Dobra. To jest tutaj samoloty. Samolot jedzie z Sofii do Oslo. Sprawdzę, naciśniemy więcej. Czy jest z Sofii o dwunastej dziewięć do Oslo trzynasta pięćdziesiąt osiem. No, leci do Oslo. Spokojnie leci do Oslo. A teraz jedzie do Tivat, do Rygi, do Rygi. To jest kraj pochodzenia Szwecji. Czy jest z Tivat o jedenastej cztery do Rygi czternasta dwadzieścia dwa. Okej. Teraz to jest odwrót królewski. Jest odwrót królewski. Patrz, samolot jedzie do, z Kaliningradu do Moskwy. Na dzisiaj więcej. Przez Kaliningrad dwunasta siedemnaście, a Moskwa piętnasta trzydzieści. Dobra. Patrz, dron. To jest dron. Są niedostępny. To jest Morze Bałtyckie. To jest tutaj. Leci z Dubrownika do Sztokholmu. Samolot wyleciał z, z Dubrownika. Dubrownik dziesiąta siedem, a Sztokholm dwunasta czterdzieści trzy. Teraz idziemy do Azji, ale jest Azja. Ale tu jest tak. Samolot jedzie z Dar es Salaam do kantonu Guangzhou. Kraj pochodzenia to Tanzania. Tanzania. Kraj to kraj w Afryce. Jedzie do Guangzhou. Teraz idziemy do Afryki, ale jest Afryka. To to jest tak. Samolot jedzie do Lom, z Addis Ababa, Etiopia, a Lom, Ghana. To jest Togo. Lom to stolica Togo. Mieszka w Togo. Dobra, to jest Togo. Patrz, taki leci samolot do Dohy. Lecił z São Paulo do Dohy. On jedzie o, o jedenastu godzin. No dzisiaj więcej. On jest z São Paulo o, o dwudziestej trzydzieści dwa, a przylatuje do Dohy o szesnastej dwadzieścia dwa. jedenaście godzin temu leciał z São Paulo, za dwie godziny przylatuje z Dohy do Dohy. Dobra, Dohy. Teraz mamy już te kontynentki, ale jest tak. W sprawie ty. Co powie ty? Patrz. Samolot jedzie do Warszawy. Wleciał z Monachium do Warszawy.
Leci z Monachium. Ty jest z Frankfurtu do Bachin? No to tak mówię, leci. Przyjechał do Nice, ale jest Nice miasto Francji. Leci do Nice. Samolot jedzie do z Rio de Janeiro do Paryża.
General.
Tak, przepraszam. Rio de Janeiro, Paryż. Z Brazylii do Francji. Naciśnijmy więcej. Przejazd z Rio de Janeiro dwudziesta druga trzydzieści cztery, a do Paryża czternasta siedem. Dobra. Ty mamy tu kanały Michała Nowaka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale tutaj jest tak. To jest spać. Samolocie z San Francisco do Dubaju. To jest takie. Wjechał tu z granicy. Zjechał z Kalifornii, ale jest tak Kalifornia. Ty mówię, ty Pakistanem, dobra.
No, już na tej konflikcie.
To jest Morze Japońskie, ale jest morze. Sapa, Sapporo do Osaki. Odleciał godzinę, a czy to jest za pół godziny. To jest napis. On jest Sapporo o szesnastej dwadzieścia trzy, a do Osaki dwudziesta dwanaście. Okej, to dzisiaj jest sobota, trzydziestego pierwszego sierpnia. Czy mamy dzisiaj jest ostatni dzień sierpnia? No, w sumie te... O, samolot idzie z Houstonu do Taipei. Do Tajpeju. Przelatuje za dziesięć godzin, ale jest dziesięć godzin. No dobra, leci do Taipei, do Tajpejów, ale jest Tapeje, e, tak. To jest Floryda, jest tak reporter z Florydy. Samolot idzie z Limy do Atlanty, na dziesięć więcej. Lima trzydzieści jeden półno-, po północy, a Atlanta siódma czterdzieści jeden rano. Przelatuje za pięćdziesiąt dziewięć minut. Tym takie jest Grenlandia. Hmm. Samolot jedzie z Dallas do Dohy. Przelatuje za siedem godzin. Więcej. E, Dallas pierwsza trzynaście, a Doha dwudziesta pierwsza osiemnaście. No dobra, to, to jest Dania, jest kraj pochodzenia tych europejskich.
W samolocie z Dallas do Istambułu, e, z U S A do Turcji. Ale z Turcja, kraj z Europy oraz Azji, ale z, to mówię. Samolot jedzie z Sztokholmu do Istambułu, e, na się więcej. E, Sztokholm jedenasta czterdzieści trzy, Istanbul piętnasta pięćdziesiąt.
Stał i wyskoczyłby mimo.
Przelatuje za dwie godziny. Za dwie godziny przelatuje do Istambułu. A ty mówię, tak mówię, tak. Do Nowego Brzesku, to miasto w Rosji. Odwrót do Brzeski. Dobra, odwrót do, do Brzeski. Przelatuje za cztery godziny. Tutaj mówię, samolot jedzie z Chicago do Hongkongu, przelatuje za cztery godziny. Eee, jest Chicago dziewiętnasta czterdzieści trzy, a Hongkong dwudziesta trzecia osiem. Ale tak. To jest może banda. Tak mówię. Zobacz, samolot jedzie z Melbourne, Australia, do Ho Chi Minh City, Wietnam. A leci do Wietnamu. Więcej? To jest Melbourne piętnasta trzydzieści sześć, a Ho Chi Minh dwudziesta trzydzieści cztery. To jest kraj rejestracji z Australii. Teraz, żeby iść tu, że szczególnie, ale jest tak mówię, tak, prawie dziesięć godzin lat, latów przejazd samolotów, ale ty, a ten samolot leci z Tokio do Paryża. Przelatuje za sześć godzin, odleciał siedem godzin. Naciśniemy więcej. Przejazd z Tokio o dwunastej dwa, a do Paryż o trzynastej czterdzieści sześć. To jest kraj rejestracji Francja. Leci z Japonii do Francji. No, leci do, do Francji. Dobrze. To jest lecieć do Frankfurtu za cztery godziny. Więcej. szesnasta pięćdziesiąt sześć Frankfurt. Tokio trzydzieści dziewięć. Teraz mówię tak, ale się tak. Ten samolot jedzie do Poznania za minutę. Rejestracji Niemcy. Przyjechał, przyjechał z Monachium do Poznania. Leci do Poznania. Tutaj mówię, jest Eurotra-, trasa europejska dwudziestka ósma. Jedzie z Kawale.
A co on tyle szumi?
Kawala, Grecja, Kopenhaga, Dania. Leci do Danii. Z Grecji do Danii. Teraz idziemy do Polski, ale jest Polska. Jest taka biało-czerwona. Stewart leci do Rygi, a tu leci do, do Helsinki. Ten samolot jest z Lublina, już niedostępny. Samolot jest z, z Warszawy do Nowego Jorku. Z Warszawy do Nowego Jorku. Teraz mamy... Tutaj jest samolot. Leci do Gdańska. Do Gdańska leci, ale tak mówię Gdańsk. To są niedostępne. Tak, tak. Ten samolocik leci z Gdańska. No dobrze. Ten samolot idzie z Pekina do Frankfurtu. Naciśniemy więcej. Eee, jest Pekin tysiąc trzydzieści, a do, do Frankfurta czterysta siedem. Czyli to jest za godzinę dwadzieścia minut. To jest Rosja. Leci do Stas-, Taszkentu do, do Lipska. Samolot jedzie do Lipska, do Niemiec, ale z Niemiec. Więc ty mówię, to jest samolot.
Mówię, fotel był na i od razu by było.
Ten samolot jedzie z Milanego Wody do Moskwy. Z Milanego Wody. W Rosji jest Milana Woda. Ale jest tak woda. Dobra, to jest Afganistan. Ten samolot jedzie z Bangkoku do Londynu. Ten samolot jedzie e, z Tajlandii do Londynu. Czyli z Tajlandii do Anglii. Teraz idziemy tutaj, mówię, to jest Morze Ochockie. Morze Beringa, Ocean Antarktyczny. To jest Tokio. Patrz, Tokio, latuje do Tokio, do Frankfurtu. To jest z granicy, już tak mówię. Przyjechał z Delphi do San Francisco i się za cztery godziny, bo on leciał jedenaście godzin.
Naciśniemy więcej, tu jest leci samolot. Z, z New Delhi do San Francisco. Więcej, że jest z Delhi czwarta trzydzieści trzy, San Francisco ósma trzynaście. Okej. Teraz kraj Stany Zjednoczone, ale Stany. Z Honolulu do Nowego Jorku leci za godzinę. O Honolulu odleciał z Honolulu siódma piętnaście, a, Hon a się za godzinę czterdzieści sześć do Nowego Jorku. Odleciał z Honolulu siedemnasta pięćdziesiąt dwa, a się leci do Nowego Jorku ósma trzydzieści pięć. Odlatuje za godzinę. A ty, mówię, tak? Samolot z Dohy do Berlina, leci do Niemiec. Z Kataru do Niemiec. Naciśniemy więcej. Yy, leciał z Dohy o dziewiątej piętnaście, a do Berlina od przyjedzie do Berlina o trzynastej trzydzieści dziewięć. Yy, to jest tutaj. Już ty. To są najczęściej śledzione. Patrz, samolot idzie do Bournemouth. Już leci do Bournemouth. Z Budapesztu do Bournemouth. No. Lecił z Budapesztu. Przelatuje za dwie minuty. Teraz idziemy tutaj. Przyjechał z Budapesztu o trzynastej trzydzieści jeden, a do Bournemouth jedenasta czterdzieści siedem. To jest Ryanair.
¿Usted cómo se llama? Dylan. ¿Usted? Xavier.
Przyjechał w samolocie do Oslo. No, już leci do Oslo. E, dobra.
American boy. ¿Y usted?
Jedzie, jedzie do Warszawy, do Lana Zorti. Lana Zorte. Leci do Lana Zorte.
Czyli zamrożony sok owocowy z wepchniętym patykiem. Pani ma truskawkowe.
Z Wenecji do Alicante. Leci do Alicante. Ale leci do Alicante. Co mówię ty? Z Kenii do Dubaju. Leci do Dubaju. Dobra, dziękujemy. Do zobaczenia.